6 litrów ropy. Kurwa, żeś pozalewał. Lejemy jeszcze. Kolejne 3 litry. Hops. Koreczek cyk fuch. Odpalamy, niech se pochodzi. Będzie dobrze. O, taką ropą to by ładnie, kurwa, wyczyścił samochód. <laughs> Dobra, czas odpalić. Teraz płukamy ropką. Na razie chodzi. Kurna, tam pozalewałem tą ropą, będzie jebało w samochodzie. Niech tak se pochodzi trochę, spuszczamy, zalewamy świeżym olejem i będzie luk. Zobaczmy godzinę. 11:30. A, dobrze wtrafiłem. <laughs> Weź to pan troszkę. Będzie chodzić. Ale dużej różnicy nie ma w dźwięku pracy silnika, więc raczej tam mu nie szkodzi chyba. Engine się zapalił. Mało oleju. A <laughs> ciśnienie spadło. <laughs> Gdzieś mam przedmuchy w tłumiku. O, jak kurwa spada mi ten. Nie gazuj, człowieku, bo zatrzesz jeszcze. <laughs> Zapala mi się engine. Mało oleju. Ale to może być błąd komputera, bo za rzadki olej jest. Co to, ropa, kurwa? On cały czas wyskakuje, że ciśnienie ten. Dobrze. Dobra, wydaje mi się, że już się to przepłukało tam z tego starego oleju, więc można spuścić i zalać świeżutkim.
Uwaga, uwaga, uwaga. O człowieku, naleję ci się do środka tego, kurwa. Idzie. <laughs> Dobra. A my se tutaj od góry od razu ogarniemy temat. Troszkę piasku tu się kurwa <laughs> dostało. Od góry sobie ogarniemy temat, odkręcamy. Hops. O, silikony są na filtrze. Ej, poważnie. Zaraz wam pokażę. Ej, zobaczcie, <laughs> kurwa. Ile silikonu. Skąd to się wzięło? Skąd to się wzięło? Kurwa. <laughs> To czarny, to nie mój. Dobrze, że opiłków metalu nie ma. Nawet włosy jakiś psa. <laughs> Ja pierdolę, ile silikonu się najebało. Ciekawe, co tam jest pomiędzy. Dobra, może jak będę... To jest metal? Nie. Jak będę miał później chwilę czasu, to rozetniemy, zobaczymy, czy tam nie ma opiłków metalu <laughs> pomiędzy silikonem, kurwa. <laughs> Śmij się, kurwa, śmij. No co, trzeba montować. Wymieniamy filterek. Tutaj od razu mam łapki, o, można stąd wziąć. Od razu sobie tutaj na oliwmy uszczeleczkę, elegancko, hops, hops. O, widziałeś? Od razu przyoliwione. Tutaj możemy założyć od razu filtr. Hops. Skręcamy elegancko. Kurwa, 25 <laughs> newtonometrów w rękach masz, człowieku. No ręcznie dokręciłem. Dobra. Pierdolisz tam. Hops. Mamy to. Teraz trzeba u dołu tylko śrubeczkę. Cyk fuch. Zobaczcie, jaka ropa czarna, kurwa. <laughs> Oh shit. Tu trzeba zrobić specjalistyczny lejeczek.
Kurwa. Hops. Kurwa. O ty kurwa. <laughs> Nie no, niemożliwe. <laughs> Kurwa. Człowieku, jaki ty jesteś pechowiec. Pechowa rinka. <laughs> No kurwa, co się dzieje? Już to tak nie utrzymasz tego. Dobrze idzie. Tu potrzebne. <laughs> Także jakby ktoś tam chciał baniuszkę 5 liter do dieselka, robki to majster ma. Dobra, nadszedł czas zalać furę nową oliwką. Hops, hops. I ceratekiem. <laughs> Bardzo dobra robota, panie. Majster Liqui Moly 5W40. Hops. Dobra, tu dokręcone, można lać, można lać. Ej. Czemu to tak kurwa zawsze jest chujowo do nalewania? O, widziałeś pan? Hops. Tu mi się podoba, że to tak można, o jeb. Eksternistycznie. <laughs> Proszę bardzo. Tu w rączce zostaje, trzeba poczekać, aż się zleje. A jak się kasowało ten serwis? To było 5 liter. Teraz lejemy. Lejemy teraz ceratek znowu. Żadnych naklejeczek nie przyklejam. Raz w roku majster wymienia, więc... O kurwa, mogłem wytrząchać. O, teraz to ta. Lejemy teraz ceratek. Majster się wycwanił, patrzcie teraz co zrobi. <laughs> Trzeba wypłukać buteleczkę.
I hops. Ha? Widziałeś pan? Dobry pomysł był. Dobra, trzeba odpalić furmanę. Tam żeś na pewno dokręcił? Dokręciłeś. No i co? Na razie nam chodzi. Się trochę olej przebełta. Się doleje jeszcze. No i luks. Zrobione, zrobione. No to teraz mamy 6,5 litra. 6 litrów i 300 ml Cerateku. Dobra. Na tą chwilę wygląda sytuacja tak. Nie wiem, czy aż tak się silnik nagrzał, że nie kopci, czy przestał kopcić. <laughs> Nie, trochę pary leci jakiś. Coś tam trochę pary leci. Ej, prawie nie widać. Prawie nie widać. Czy się coś zmieniło że ciszej czy coś, to powiem wam, że nie wiem. Na pewno ładniejszy. <laughs> Błyszczy się kurwa od robki. Powiem wam, że nie wiem. No jakby trochę ciszej chodził, ale ciężko powiedzieć. Ciężko powiedzieć. Dzięki Bogu nic się nie stało. <laughs> Zrobiona robota, zrobiona. No i co? Jak tam kurwa po lewatywie? <laughs> Będziesz chodzić? Będziesz chodzić. Myślę, że jak przejadę na tym Cerateku, to sobie zrobimy pomiar ciśnienia na cylindrach. Jak to tam teraz wygląda? Czy się coś zmieniło, czy nie? To już jest druga dawka Cerateka. Nie wiem, czy ta płukanka wypłukuje, czy nie. Zobaczymy, co to będzie. Dobra, rozetnijmy ten filterek. Zobaczymy, co tam w nim jest. Tutaj na piasek nie patrzcie, bo mi teraz się wpierdoliło w ziemię. W każdym razie silikon widać. Ktoś dobrą robotę zrobił. <laughs> Pójdzie tak? Pójdzie, panie. Hops.
O kurwa, ile silikonu. To nie tylko silikon. I nagaru. Jeszcze to trzeba wyciąć. O. <laughs> Patrzcie, co jest. Metalu nie widzę, ale nagaru jest pełno. Nagaru jest pełno i silikonu pełno. <laughs> O kurwa, człowieku. <laughs> Człowieku, tu jakie są te. <laughs> No brudny skurwysyn. O kurde, jakby to wszystko tak wziął i ten. Zebrał w jakiś kubeczek. Nie no, opiłków metalu nie widzę. To ewidentnie to było właśnie pod tym, pod deklem, jak robiłem ten Vanosa. To właśnie taki był ten. Taki shit był, ale silikonu to tu od chuja jest. <laughs> Kurwa, byś się śmiał. Nawet mój jest biały tutaj, o widzę. Kawałki białego. <laughs> No, kuleczek od łożyska nie widać. <laughs> Więc dobrze jest. Ale kurwa, zobaczcie jaki ten. Jaki kurwa nagar jest. Ja pierdolę. Jest normalnie jak piasek. Jaki jest nagar, ja pierdolę. No. Luks nam wyczyściło. Luksus. No dobra, byłoby na tyle. Git malina, do następnego strzałeczka. Cześć.